Hello, dzień dobry. Na dzień dobry. Wczoraj było takie fajne dzień dobry, jak Emcio sobie brał pomarańczkę, a teraz Edytka jak karmi. No, pokaż, jak karmisz porridge. O, jak je. Super. In, in, in. No. Super, Edytka.
He was holding the spoon with his teeth.
No. Bawi się. Pokaż, jak jesz. No, pokaż. Pokaż, jak chcesz więcej. <laughs> Tak, chcę więcej, no. Widzicie, musimy się stać jak dzieci. Jak część druga. Emanuelka, Bóg z nami. Wczoraj była pomarańcza, dzisiaj jest porridge. A co to jest porridge? Owsianka, owsianka. Dzisiaj jest owsianka, tak? Z miodem. Tak? Pyszna, no. Biedna Edytka nie zjadła jeszcze dużo, widzicie tutaj, bo... O! O! O, bla, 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 bla. Się denerwujesz tak długo. Widzicie, jaką mam pomocnicę? Taka pomocnica superowa. Nie chcę oddać łyżki. A! <laughs> Widzicie, trzeba być jak dzieci malutkie. Dobrze. Edislim, Edytka, Emanuelek.
Wait, last One, the last one.
A chcesz jeszcze pokazać, dobrze.
I need two spoons again.
<laughs> Jak fajnie. Gdzie to dzieci to są naprawdę takie fajowe. No mów. On jak czeka, to się... To woła szybciej. <laughs> Nie wyciągajmy, dobra. Pokażemy, no widzicie. <laughs> Ludzie się, nieważne, co się dzieje na świecie, słuchajcie, ten system to chce was rozwalić. Mnie się nie da rozwalić, bo ja żyję z Panem Bogiem. Pamiętaj, jak ty będziesz żyć z Panem Bogiem, to nic cię nie dotknie. Stań się jak dziecko i olej wszystko.
Okay, last spoon and then you can finish.
Dobra. Więc dobra. O! Zasłoniła Ziemcia, jak fajnie mówi. Dobra. No. Emanuelek! Emanuelek! Bubu! Gdzie ten porridge? No, co tam szukasz? A znalazł sobie. <laughs> A widzicie, znalazł na tym. Otwiera buzię, ale pychotka, no. I co będziesz robił teraz? Czy... <laughs> Czy co? Dzieci są fajowe, widzicie wszędzie. No, trzyma łyżkę, no, przybliżę wam. No fajne są te dzieci, naprawdę. Co jedna, to jeszcze lepsze. Dobra, daj mu łyżkę, no. <laughs> Widzicie, trzeba się śmiać w życiu. Życie jest takie krótkie, słuchajcie, tutaj na tej ziemi, że naprawdę doceniajmy, kogo mamy obok siebie, że ten ktoś jest jeszcze obok nas. Dobrych ludzi naprawdę, tych mniej dobrych to się módlmy za nich, ale zobaczcie. Dobra, żegnamy się, tak? Bo my możemy długo robić, a mama robi zupę. No mogę wam pokazać, to jest zupkę mama robi właśnie. Gotuje, gotuje zupkę, bardzo dużo rzeczy, ale muszę jeszcze dużo, dużo dodać moich ziół. Tak jest? Dobra, mówimy pa? Mówimy pa? Powiedz pa.
Powiedz pa, Emanuelek. Ojejku, ale się denerwuje. Pa, Edytka, pa, Emanuelek. Jest tak, Edislim, Edytka, Emanuelek. 3E. 3E, pa!